Cześć ziomeczki, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku spełnię swoje największe marzenie na BlockstarPlanet, na które czekam już od dawna, bo w dzisiejszym odcinku zakupię sobie Star VIPa na rok, rozumiecie to? Ale oprócz tego mam jeszcze dla was na rozdanie Star VIPa na miesiąc i wyniki są jutro o 20, więc taki właśnie szybki konkurs i szybka wygrana. Jutro o 20 będą wyniki na mojej społeczności, a będą to wyniki właśnie na Star VIPa na miesiąc. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? To zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, zostawić oczywiście subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, no i też skomentować ten film nazwą swojego Instagrama, żebym mógł się z wami jakoś skontaktować, a jak nie Instagrama, to Discorda, a jak nie Discorda, to maila, więc macie właśnie trzy możliwości, bo muszę się jakoś z wami skontaktować, jak wygracie. No i tak właściwie to tyle, no i w sumie przejdźmy do odcinka. Dobra, więc w tym odcinku oczywiście kupię sobie Star VIPa na rok. Ogólnie fajnie właśnie, że jest jeszcze promocja, bo oszczędzę tutaj, jak widzicie, 60 zł, no 59,25, to nie tak dokładnie. Więc teraz sobie zakupię Star VIPa na rok. Ten pakiet jest naprawdę fajny, bardzo podoba mi się to autko. Zwierzak też jest spoko. No ogólnie jest bardzo okej. Niektóre pakiety są dużo gorsze od tego, więc w sumie fajnie, że trafiłem na promocji na jakiegoś fajnego VIPa, a nie na jakiegoś paskudnego, którym by mi się nie podobał, co nie? A ten jest naprawdę spoko. No to teraz muszę zrobić najgorszą rzecz w tym odcinku, czyli wydać 153 zł na VIPa na BlockstarPlanet. To jest najgorsza rzecz, bez kitu. Dobra, więc tutaj właśnie to robię i zaraz tutaj dojdzie do mnie właśnie VIP. Dobra, teraz wpisuję kod BLIK, no i będzie płatność udana i zaraz dochodzi do mnie VIP z rana, bo jest właśnie godzina poranna, więc w sumie spoko. No i dobra, no i kupiłem VIPa i teraz czekamy na swojego VIPa, co nie? Dobra, czekamy. No i dobra, i teraz odliczanie. Kiedy będzie VIP? Raz, dwa, trzy, halo, halo, oskamowali mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Ej, gdzie jest mój VIP? Ej, w ogóle ja wyłączyłem tą stronę, co jest? Ej, co jest? Ja już go mam dosyć, ja mam tutaj pokwitowanie płatności, mordeczki. Dobra, to co? Przyszedł VIP! Jest! Gratulacje, jesteś teraz Star VIP. No i PogChamp. No i patrzcie, mam Dino Ridera. <laughs> Haha, ale spoko. Dobra, odbierz. Hover Boots. No i Cox, one też są fajne. Mają właśnie taki fajny efekt. Toy Car, no i to, co jest najlepsze, czyli będę sobie jeździł autem na parkurach, więc to jest naprawdę kozak. Będę właśnie uciekał tutaj przed psychofankami, bo czasami mnie gonią i trzeba uciekać wtedy. No i dobra, i może sobie zmienimy kolor oczu. W sumie nie wiem, bo jest ładny, ale w sumie, żeby był taki inny od reszty, co nie, to może dajmy taki niebieski. Czekajcie, sobie tutaj Popróbuję. Czekajcie, a wiem co mogę zrobić, a wiem co mogę zrobić. Odać tak, jak ma takie uszy tam, co nie? To takie oczy. I jest spoko, nie? Usta też ma chyba takiego koloru, więc w sumie fajnie. No i nazwę go... Ej, co się tutaj mu stało z oczami? Czemu on tu oczu nie ma na tym zdjęciu? Co jest? Co się stało? Dobra, nazwę sobie go... Rób tak, rób tak, tak? Po prostu sobie go nazwę rób tak, bo nie wiem, jak go mogę nazwać. To rób tak po prostu. Tak sobie wymyśliłem. I patrzcie, jak się kupuje ogólnie VIPa, to możecie też kręcić kołami drugi raz, nie? Czyli jak kręciliście raz, to możecie jeszcze zakręcić drugi raz. Tylko fajne, fajnie, że mogę kręcić drugi raz, tylko szkoda właśnie, <laughs> że jak kręcę drugi raz, no to w ogóle tikety mi nie dropią. O, teraz 30, dobra, nieźle, dobra, czyli mam tyle. Okej, no i spoko, i zostało 18 dni i ogólnie chcę tego pieska, który jest przypięty do balona, więc no, mam nadzieję, że uda mi się to zdobyć. Ogólnie tutaj jest ta jakaś trawa i tutaj są te kryształy, no jest właśnie ogólnie takie wydarzenie, jakbyście nie wiedzieli. Przeszukaj gadżety trawy w wielkanocnym Nexusie i umieszczaj własne. Więc właśnie jest takie wydarzenie, jak widzicie, tutaj coś takiego kupujecie, jak dobrze pamiętam. O, patrzcie, macie tutaj trawę, szczęśliwa trawa. No i jak to umieścicie, na przykład tutaj, to dostajecie takie kryształy, jakbyście nie wiedzieli, za 500 właśnie monet. Mi się to bardzo opłaca kupować, bo jak widzicie, mam bardzo dużo kasy i wiecie, jak ja tego mogę dużo kupić. To jest właśnie ten, a pechowa trawa to co to jest? Że zamieniacie się w królika, spoko. Więc mógłbym tego dużo kupić i bym miał dużo kryształów, ale w sumie po co? Dobra, więc może sobie zrobię jakiegoś skina. Ej, albo ten skin w tym aucie, zobaczmy. I ogólnie chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że rozdaję też Star VIPa na miesiąc, jak na moim serwerze Discord będzie 3000 osób. Jest teraz mniej więcej 2700, więc brakuje tylko 300 osób, żebym wam rozdał Star VIPa na miesiąc na tym serwerze. Tam się odbędzie ten konkurs, więc właśnie tam możecie wbijać na mój serwer. Link jest ogólnie w opisie i tak samo VIPa rozdaję też na miesiąc, Star VIPa rozdaję co 1000 followersów na moim Instagramie. I kolejne losowanie jest na 9000 followersów, a mam coś 8200, więc możecie wbijać też na Instagrama. Jak wbijecie tam te followy, to wam rozdam kolejnego VIPa, więc trochę tych VIPów po prostu wam porozdaję, ale jeśli właśnie wbijecie albo 3000 osób na serwerze, albo właśnie 9000 follow na Instagramie, albo właśnie z tego odcinka i wyniki są jutro na społeczności jak coś. Dobra, to autko żółto-niebieskie, jakby może... Czekajcie, albo dam sobie żółto-czerwone. Kurczaczki. Albo zrobię całe czerwone. Czerwone to jest szybsze, no i wiadomo. Teraz będę miał najszybsze auto na BlockstarPlanet. Dobra, może sobie jeszcze zmienię kolor tła. Ogólnie zawsze mi się ten kolor tła buguje. No i dajmy sobie kolor tła, czekajcie, taki letni, bo jak widzicie mam takiego hot skina, tutaj ośmiopak. No i taki letni, że jestem przygotowany na sezon letni, wiecie o co chodzi chyba, nie?
Dobra, może taki bardziej tutaj żółty, takie słoneczko jakby. No może trochę ciemniej. Coś takiego. Tutaj może trochę jaśniej. Okej, jest dobrze, jest okej, jest okej. Jest okej, dobra. No i jestem przygotowany na wyjazd na jakąś plażę czy coś. Więc jest spoko, nie? No i patrzcie, mam kozak skina. I ogólnie jutro są święta, więc w sumie wesołych świąt i tam smacznego jajka czy coś tam. Zapomniałem o tym powiedzieć, jak oglądacie to właśnie dzisiaj, to jutro są święta, więc wesołych świąt, bo zapomniałem. A jak oglądacie to później, to właśnie wtedy, kiedy to nagrywałem, to w następny dzień były święta, więc no, pozdrawiam. No i patrzcie, jakie mam autko, nie? Ono jest naprawdę kozackie, a dźwięki to ma ogólnie turbo najlepsze jakie są. Patrzcie, patrzcie, to jest dobra maszyna. Widać jaka dobra, słychać ją. A dźwięki to ma kozackie, nie? Patrzcie, słychać to właśnie turbo w tym aucie, nie? To jest naprawdę kozackie, to jest kozackie. No i tak właściwie już kiedyś był odcinek, gdzie wam pokazywałem ten pakiet na koncie Stroka, to w sumie już nie będę więcej rzeczy w tym odcinku robił, bo nie ma sensu. I ogólnie jak coś, to możecie dać mi uśmiecha. Ja tutaj często właśnie oddaję na przykład Ramella, dzięki, ponieważ jestem top 6 na BlockstarPlanet, a szóste miejsce mi się nie podoba. <laughs> No i chcę być top 5, no i chcę prześcignąć Mikalo. Kto by się tego spodziewał? No na pewno nikt, więc jak chcecie, możecie mi dać, jak nie chcecie, to nie musicie. No i tak właściwie to tyle. Jak macie jakieś pomysły na odcinki, co mogę jeszcze nagrać, to piszcie w komentarzu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!